Cześć, witajcie, to znowu ja, kamerlord. Kontynuujemy naszą przygodę w Unturned. Jak już ostatnio nam się udało zdobyć piłę, mamy siekierę, mamy przy sobie drewno i jakieś inne rzeczy. Musimy znaleźć teraz dobre miejsce na zbudowanie naszej pierwszej bazy. Ups, ups, ups. Tak więc tak. Ostatnio nagrywanie nawet idzie całkiem spoko. Teraz szkoda, że nie mogę kontynuować serii z Robina. Ale już tak prawdopodobnie za kilka dni pojawią się odcinki, ponieważ jestem na dobrej drodze do rozwiązania problemu. Być może nie będę musiał zmieniać monitora. Wszystko się okaże. Tu zastanawiam się, jest trochę miejsca, można zbudować jakąś wieżę. A przy okazji stację mam blisko i wodę. To raczej będzie to miejsce, w którym zrobię bazę. Jeszcze tutaj nigdy nie robiłem jej, więc to będzie mój pierwszy raz. <laughs> Hehehe. Dzielimy sobie drewno, pieńki na deski. Żeby wszystko mi się zmieściło, muszę powywalać niepotrzebne śmieci. Zbieram, zbieram, zbieram drewno i zaraz zaczniemy craftować. Na początek chcę skraftować skrzynkę. Jeden patyk więcej by mi się przydał, ok. Można przerobić deskę na patyki, więc mam patyków już 6. I teraz postawimy tą skrzyneczkę sobie gdzieś. Oczywiście pierwszą skrzynkę postawię gdzieś na boku, ponieważ nie można zbierać itemów postawionych raz. Raz skraftowana skrzynka na przykład. Jak będę chciał ją zebrać, to musi zostać zniszczona. A więc to trochę mija się z celem, moim zdaniem. Powinna dojść opcja jak najszybciej, aby można było ściągać postawione, skraftowane przez nas rzeczy. No bo inaczej jest trochę bez sensu jednak, nie? Że nie możemy podnieść sobie skrzynki. Ja rozumiem dom, na przykład fundament, no to co innego, trzeba go zniszczyć, ale skrzynka to jest jednak drobniejszy przedmiot. I jednak nie powinno to tak wyglądać. Ale to jest jeszcze w becie wersja, wersja beta gry, więc pewnie wszystko będzie dodawane w trakcie, tak aby to miało ręce i nogi. Mam nadzieję, że mnie słychać teraz dosyć dobrze. Odsunąłem się trochę od mikrofonu i widzę, że słychać mnie. To znaczy widzę, że dźwięk się nagrywa, ale wydaje mi się, że się ściszyło przez coś. Nie wiem przez co. Po nagraniu tego materiału nie chce mi się teraz tego ciąć. Przed następnym sprawdzę, o co chodzi, dlaczego mi się to ściszyło.
Żebyście wszystko dobrze słyszeli, tak, bo dowiedziałem się, że ostatnio odcinek bodajże pierwszy, no było mnie dosyć kiepsko słychać, tak? I teraz staram się to poprawić, aby wszystkim się podobało. Oczywiście moje materiały poprawiam dla Was i robię wszystko, żeby je poprawić. No a co mi wychodzi, to sami widzicie. Już z czarnych pasków udało mi się pozbyć, tych na górze i na dole ekranu. Myślę, że to też poprawia jakość filmu, jakość materiału. I tak, i jakoś to rozwijam. No cholerka. Nie jest to takie proste, jakby się wydawało początkowo. Ale z czasem nabiorę jakieś wprawy i będzie to wszystko dużo prostsze. Będę w stanie nagrywać być może więcej materiałów i jakoś sprawniej będę to renderował, bo teraz póki co render jest jednym z większych problemów, trochę to trwa. Poza tym jeszcze wysyłanie zajmuje sporo czasu. No a jednak mam też inne rzeczy do roboty, nie mogę cały dzień siedzieć i nagrywać. Więc jakoś wychodzi. No, napisałem na fanpage'u teraz, że filmy będą co 2-3 dni. Teraz może wyjdzie jednak częściej, no to będzie zależało od dnia, od tego, czy mam czas nagrywać, czy nie, bo może się okazać też, że przez 3-4 dni nie będzie filmu. Oczywiście będę starał się o tym napisać, będę starał się pisać o tym na fanpage'u, tam na mojej stronce, na profilu na Facebooku. No bo jednak jeśli daję wam o tym znać, to znaczy, że nie zapominam o was. Oczywiście nigdy nie zapominam o nagrywaniu. Jest to strasznie, strasznie fajne, strasznie mnie, no strasznie sprawia mi to w sumie dużo przyjemności nagrywanie materiałów dla was. A to, że wychodzi różnie, no to już trudno. To tak bywa. Co ja zrobiłem? Myślałem, że automat ustawi to dobrze, a ustawił krzywo. Czyli nie ma automatycznego dopasowywania. Mało budowałem budynków własnych. Najczęściej buduję jedynie barykady jakieś i zapory do gotowych budynków. Dlatego z fundamentami nie jestem obeznany jeszcze. I tak, i co bym mógł tu jeszcze wam opowiedzieć ciekawego? O, mamy grzybieniek. No ostatnio nie wydarzyło się nic ciekawego. Tu może jeszcze dodam, że umieściłem moją jakby reklamę. Zareklamowałem swój kanał na stronie letsplay.pl.
No i otrzymałem już odpowiedź na jedną oczywiście, chciałbym więcej, żeby dowiedzieć się, co więcej osób myśli, ale pierwszy komentarz był pozytywny jak najbardziej. Właśnie stamtąd dowiedziałem się o dźwięku, bo tak przeoczyłem to w trakcie tworzenia, w trakcie montowania pierwszego odcinka. Tam oczywiście mi to napisał i dlatego już poprawiłem. Tyle. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, dlatego teraz obserwuję cały czas, jak głośno to się nagrywa, ale mam jeden pewien problem, bo w trakcie, jak rozpoczynam nagrywanie obrazu gry, to automat ścisza mi mikrofon do zera praktycznie, co trochę mnie martwi. No więc tak, więc właśnie widzę, że mój mikrofon został ściszony ponownie i teraz dźwięk, który usłyszycie, będzie prawdopodobnie po normalizowaniu go w Audacity, czyli pogłośnieniu jakimś, więc może być trochę inny, trochę, jakby to powiedzieć, bardziej mechaniczny, no nie wiem. Tak mi się wydaje, że wszystkie edycje w Audacity poza, no wyciszanie też, usuwanie szumów, które zazwyczaj muszę robić, to też na to wpływa. Oczywiście w rzeczywistości mam trochę inny głos, trochę inną barwę głosu niż to, co słyszycie, no ale na to zaradzić nie potrafię. I co jeszcze bym tu dodał? No ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, tak zostawię ten fundament, nie będę rozbierał tego cały czas. Skraftujmy dalej sobie pilary bodajże. Tak, pilary to były. Tylko 3 mi się uda, szkoda. Na każdym włączeniu muszę postawić pilar, ponieważ ściany buduje się od pilara do pilara. A więc tak, a więc szkoda, że kurde tych maple drzew, nie wiem dokładnie jakie to jest drzewo. Jeśli ma tłumaczenie, to nie znam go, więc będę nazywał to tak, jak się nazywa w grze, czyli tych maple drzew. Szkoda, że tak mało mam. I muszę po nie biegać na szczyt tutaj. Coś przy okazji będę musiał zaraz zjeść i wypić, bo zacznę umierać z głodu.
Oczywiście w tym momencie już zachęcę Was do łapkowania i komentowania oraz możecie udostępniać kanał, ponieważ im więcej nas oglądacie te filmy, tym dla mnie jest to przyjemniejsze tworzenie tego wszystkiego. No, ostatnio już całkiem byłem zszokowany, 11 subskrypcji już wskoczyło, co jest pozytywne, moim zdaniem bardzo, bardzo dobrze się rozwija to wszystko. I tak, i jeśli chcecie, możecie polecić kanał swoim znajomym, przyjaciołom. Możecie pisać mi, co byście chcieli obejrzeć. Tutaj przy okazji od znajomego dowiedziałem się, że mam nagrywać więcej Unturned, ponieważ podobno przyjemnie się to ogląda. No, zobaczymy wszystko, jak to będzie szło. Coś chciałem powiedzieć, ale właśnie przez tą złamaną nogę straciłem wątek. I tak, no możecie pisać, co byście chcieli oglądać u mnie, czego więcej, czego mniej. Mam nadzieję, że wasze komentarze nie będą, abym nagrywał więcej Shadows on Vatican, czy jak to tam ma, ponieważ nie jestem pewien, czy dam radę zdzierżyć tą grę do końca. Oczywiście kiedyś na pewno przełamie się, nie wiem, czy to będzie normalny gameplay, czy przyspieszony, ponieważ fabuła tam jest strasznie mozolna. Chcę przejść całą grę, chcę zobaczyć, co jest na końcu. Trochę jest to wciągające, ale jest to strasznie nudne. Więc tak, na let's play, na coś, co byście chcieli oglądać, to raczej się nie nadaje zbytnio. Ale na pewno jakbym miał grać to sam dla siebie i nie nagrywać tego, to nigdy bym nie ukończył tej gry. I prawdopodobnie po pierwszym uruchomieniu bym ją zgasił, a tak stwierdziłem, a kurczę, nagram coś. No i w ten sposób myślę, że poznam zakończenie tej gry. I tak, no i właśnie przy okazji chciałem powiedzieć, że nagrywanie właśnie jest czymś, co daje mi motywację do ogółem przechodzenia tych gier. Niektóre gry prawdopodobnie bym nie przechodził ponownie. Robina akurat miałem w planach i tak, i tak, ale Assassin's Creed, no nie wiem, czy bym grał tak po prostu, czy bym zainstalował to dla siebie, tak po prostu, żeby pograć. Na pewno pomyślałem w tym momencie o tym, że przyjemnie mogłoby się wam oglądać moje żałosne poczynania w Assassinie.
I na pewno to może sprawić wam jakąś radość, możecie zacząć się nawet przy tym śmiać, przy moich kalecznych wyczynach. No i tak, i właśnie w ten sposób pojawiły się odcinki Assassina, które też niebawem zacznę nagrywać z powrotem. Kurde, tyle serii naraz, właśnie tego chciałem uniknąć początkowo. Aczkolwiek Lola mogę nagrywać zawsze. To znaczy, nie mam aktualnie weny do nagrywania Lola. Wota niedługo dogram kolejny odcinek. Prawdopodobnie będę z kimś go nagrywał. To będzie niespodzianka, ponieważ niektórzy widzowie mogą znać tą osobę osobiście i mogą się zdziwić. Oczywiście to jest spośród tych 11 subów z dwie osoby mogą znać osobę, z którą zagram. Tak mi się wydaje. No i to może być pewna niespodzianka. Oczywiście inicjatywa wyszła spontanicznie i musimy teraz zgrać się z terminem, aby nagrać to wspólnie. Tak więc LOL na razie przerwa. WOT pojawi się niedługo. Robin prawdopodobnie też już od niedalekiej przyszłości, być może za 3-4 dni, może już mi się uda coś nagrać. Nie wiem, czy nie będzie ścin w tym, ponieważ będzie to tak, kurczę, nagrywane, jakby to powiedzieć, okrężną drogą, ponieważ jak już mówiłem wcześniej, teraz pewnie się powtarzam non-stop, ten monitor mi się uszkodził i przez to kolory w Robinie były strasznie zmienione. Nie dało się nic zobaczyć. Wpadłem na pewien pomysł i w sumie to testowałem już i muszę powiedzieć, że kolory wróciły do normy w trakcie tego, jak to testowałem. Tyle, że nie jestem pewien, czy w trakcie nagrywania wszystko będzie ok. To jeszcze muszę stestować. I oczywiście, jeśli będzie taka możliwość, będzie opcja nagrania Wam kolejnych odcinków Robina, to to zrobię. A póki co, no, trzeba poczekać, tak? Więc Robin też już jest w planach z powrotem. Assassina trochę rzadziej, ale też będę dogrywał. Co tam jeszcze zostało? Shadows on Vatican, no na razie w ogóle nie planuję tego. Nie planuję kończyć serii. No i Unturned. Unturned będę dogrywał do tego momentu, aż będzie Wam się podobało. Jeszcze nie zmuszam Was do takiego, wiecie, no na przykład jak to robią ci więksi youtuberzy, no bo to jest moim zdaniem forma zmuszania. Dajcie mi 30 tysięcy łapek, to nagram Wam kolejny odcinek.
Ja tak nie robię, no bo po pierwsze jestem za mały, a po drugie to jest trochę głupie, moim zdaniem rzecz jasna. A myślę, że jeśli będziecie chcieli, będą komentarze na temat tego, żebym nagrywał dalej Unturned, może inną serię, może inny poziom trudności, może inną mapę, możecie mi podrzucić cokolwiek w komentarzu. Ja postaram się dla was to rozegrać. Może jakieś multi, może jakiś koop na jakimś serwerze małym się nagra. To już wszystko zależy od was, co byście chcieli zobaczyć. Musicie mi napisać to w komentarzu, ponieważ jeśli nie napiszecie mi tego, no to po prostu w pewnym momencie przestanę dogrywać filmy z Unturned. Tak myślę, że przestanę do czasu, aż na pewno Robina nie skończę. A jak skończę Robina, no to wtedy pomyślę o stworzeniu takiej już pełniejszej serii z tej gry, w której bym już robił coś innego niż powiedzmy, bo na razie to moim zdaniem jest takie trochę chillowa pogrywka, no bo ja tutaj nic nie robię, nie robię szczególnego nic, tylko sobie przez te ileś minut gawędzę i przy okazji, żebyście się nie nudzili, to pykam w tego Unturneda. I tak, myślę, że po tej serii, jeśli byście chcieli, to następna seria z tej gry właśnie, jeśli byście chcieli, musicie mi to napisać, bo inaczej nie pojawią się odcinki. To będę podkreślał i to tak będzie, że jeśli mi to napiszecie w komentarzach i napiszecie to w jakiś sensowny sposób, to te odcinki będą się pojawiać. I następne, co bym wam dograł, to by był poziom hard, najtrudniejszy jaki jest. Jest o tyle trudniejszy, że jest chyba zmniejszony o połowę drop od normalnego, czyli nie tak jak tutaj razy 2 od normalnego, tylko o połowę mniejszy niż normalny. Dochodzą wyższy poziom zombie i chyba można krwawić czy coś. No dobra, a w tym momencie widzę, że już mamy 17, prawie 18 minut nagrania. No to tyle. Zachęcam Was do udostępniania moich filmów, do polecenia mnie znajomym, lajkowania, komentowania, subowania i to tyle na razie. Cześć!